Oh, oh, yeah, oh. Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, co sprawiedliwość mi wymierzasz? Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Mężowie, dokąd chwała moja będzie w pogardzie? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Sela. Wiedzcie, że Pan mi okazuje cudownie swą łaskę. Pan mnie wysłuchuje, ilekroć go wzywam. Zadrżyjcie i nie grzeszcie. Rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Sela. Sela, lela, lela. O. Sela, lela, lela. Złóżcie należne ofiary i miejcie w Panu nadzieję. Wielu powiada, któż nam ukaże szczęście. Wznieś ponad nami, o Panie, światłość Twojego oblicza. Wlałeś w moje serce więcej radości niż w czasie obfitego zbioru pszenicy i młodego wina. Gdy się położę, zasypiam spokojnie, bo tylko Ty, Panie, pozwalasz mi mieszkać bezpiecznie. Sela. Sela, lela, lela. Oh. Sela, lela, lela.